Siema wam wszystkim, z tej strony Bogi, witam was w czwartym albo piątym gameplayu z M W dwa na moim kanale. I dzisiaj będzie zupełnie informacyjnie, tak więc tylko jeszcze powiem a propos gameplaya, jak widać to jest T D M na mapie Skidrow. Moja, moja klasa to T A R dwadzieścia jeden z granatnikiem, na drugiej P P dwa tysiące z celownikiem laserowym, granat Semtex i granaty ogłuszające. Perki to kieszonkowiec Pro. O matko, chyba bezkompromisowy Pro i pewne celowanie Pro, tak mi się wydaje, nie jestem pewien dokładnie, albo zwykłe pewne celowanie. Bo tutaj prestiżowałem niedawno. Dobra, w każdym razie <clears throat> to, o czym dzisiaj chciałem mówić, to dokładnie wyjaśnić, że filmów nie było w tym ty-, w tym tygodniu. No w sumie w tym i w poprzednim tygodniu na moim kanale, bo miałem ferie i szczerze powiedziawszy miałem, w sumie nie za często miałem czas, żeby nagrać coś dla was, a nie chciałem też nagrywać byle czego, więc no na razie nie było, ale teraz będzie, jak zacznę tak jakby znowu mieć szkołę, to zacznę znowu z regularnością wrzucać. Tylko trochę się zmieni repertuar, bo powiem wam, ja bardzo, przechodząc metro, bardzo mi się ta gra podobała, jednak jak teraz, kiedy patrzę, ile muszę obrabiać filmy z metra, ile mi to zajmuje, ile one się wrzucają i też jakie jest zainteresowanie na kanale tą grą, to stwierdzam, że nie ma to po prostu sensu, bo ja tracę czas, wy nie oglądacie, w sumie to rozumiem, bo to jest gra bardziej dla danej osoby. Mi się ono fajnie ją, bardzo fajnie mi się w nią grało, ale kiedy już na przykład, nie wiem, oglądałem, jak mój brat gra, to jest po prostu nudne. Możliwe, że jeszcze wrócę do tej serii, ale to wtedy już od nowa ją nagram, bo po prostu teraz, kiedy będę... E, teraz mam zamiar, kiedy się zaczął sezon nowy w LoLu, to mam za, na zamiar coś z LoLa ponagrywać i możliwe, że z C S A G O albo z jakichś innych gier po prostu na P C teraz pograć, bo jak popatrzyłem na swój kanał, to od sześciu miesięcy to były dwa filmy z P C ta w ogóle nagrane, z czego to jeden to Minecraft, więc no trochę słabo. A mam nadzieję, że ten content będzie zdecydowanie ciekawszy dla was, w każdym razie na pewno spróbujemy. To metra, tak jak mówię, możliwe, że jeszcze wrócę, tylko po prostu spo-, postaram się je drugi raz przejść i wtedy to nagrać, bo teraz seria samemu jak ją oglądam, to jest trochę w niektórych momentach przedłużana, bo ja starałem się, no pierwszy raz przechodziłem, to starałem się też eksplorować niektóre momenty, w niektórych momentach, ale nie wychodziło mi to, więc to było po prostu zmarnowany czas, <clears throat> materiał zmarnowany.
No i wow, dobra, mi z Predatora ściągnął. Dobra. No w sumie o metrze to chyba tyle. No tak jak właśnie wspomniałem, odświeżyłem sobie konto na Steamie, no to tego jeszcze nie mówiłem i teraz się pojawią właśnie nowe gry z P C ta, postaram się, nie wiem czy będę coś, no na pewno poza C S-em coś jeszcze kupię, ale na pewno się pojawią jakieś free to play, zachęcę was do gry, więc mam nadzieję, że będzie ciekawiej. No i teraz jak z P C ta będę nagrywał, to na pewno będą częściej filmy się pojawiały, bo to jest zdecydowanie mniej roboty niż nagranie tam na playu, przeniesienie na kompa, później obrobienie na kompie, no i w ogóle. Tak więc wiecie, a na playu też trochę niektóre filmy więcej zajmują po prostu. A, co jeszcze chcę powiedzieć? W sumie a propos nagrywania, dwa filmy tygodniowo, tak będę wrzucał. Od, no nie, nie poczynając od dzisiaj, ani od jutra, ani pojutrze, tylko no może od nowego tygodnia. Nie będę mówił, kiedy je będę wrzucał, bo to będzie zdecydowanie randomowo. Zdecydowanie randomowo. No chyba tak się zastanawiam, czy jeszcze coś chciałem powiedzieć. Hmm. Aha, może jeszcze tylko wspomnę tak, że z Lola to będą w dziewięćdziesięciu procentach rankedy wrzucane, a nie tak jak wte-, wtedy, wow, wtedy wrzucałem, że były mm, normale na przykład albo różne takie tryby, to tego będzie rzadziej, chyba że się pojawi jakiś nowy, to wtedy można coś ponagrywać. No ale teraz, jeśli grałem w Lola, to zwykle po prostu rankedy. I jeszcze jedną rzecz chciałem dodać, że sobie zacząłem pogrywać w Hearthstone'a. Dlatego z tego też seria się z pewnością pojawi. Już mam w sumie nagrane jakieś pierwsze odcinki. Ale Hearthstone to jest taka gra, ja bym powiedział, zdecydowanie do wychillowania się, a nie taka normalna giera, więc to będzie po prostu wrzucane nie z jakąś regularnością, tylko po prostu wtedy, kiedy mi się będzie chciało. Może takie widzi mi się, ale taka prawda, że w Hearthstone to jest takie rozluźnienie. No dobra, gameplay widzę, że jeszcze się nie kończy, ale ja już w sumie chyba wyczerpałem temat, tak więc nie będę już zanudzał może. I tutaj odpalę jakąś muzykę. Na razie. Aha, no oczywiście lajki mile widziane, jakieś komentarze, jeśli wam się coś podoba, nie podoba. No i zachęcam was do subskrypcji, tak więc na razie.